Witam bardzo serdecznie, Albert Longterm Rokicki w kolejnym live, chociaż niezaplanowanym, aczkolwiek wczoraj była bardzo dramatyczna sesja w Stanach Zjednoczonych, o której za chwilę będziemy mówili. Indeks S and P przez moment spadał nawet trzy procent, ostatecznie spadł półtora procent, to półtora procent odrobił, zyskał intraday, czyli jak to się mówi, od dołka dziennego do końca sesji. Nasdaq spadał nawet cztery procent i zakończył około dwa i pół procent na minusie. Dlaczego tak się stało? Co dalej nas czeka na giełdzie? No i jeszcze raz prognozy na przyszły rok i też analiza wybranych spółek na końcu. O tym w dalszej części tego spotkania. Zrobimy sobie też sesję pytań Q and A po, po prezentacji, także przyjrzyjmy się, co w trawie piszczy głównym indeksom. Już przenosimy się na TradingView. Widzimy tutaj S and P walczy o utrzymanie średniej piętnastotygodniowej. Dzisiaj spodziewam się dobrej sesji i, i wyciągnięcia w górę i, i, i odrobienia strat, tak żeby świeca tygodniowa japońska zamknęła się ponad tą niebieską linią. To będzie świadczyło, że respektuje rynek. Algorytmy też głównie, które odpowiadają za większość handlu, boty, one respektują tą średnią piętnastotygodniową. Zobaczymy, czy będę miał rację, ale generalnie rynek się, się trzyma. Tutaj nie ma powodów do, do paniki jakiejś. Jak najbardziej tutaj wszystko, wszystko jest pod kontrolą byków. Dołek z października cały czas uważam, że jest ten ostateczny, bez ewentualnie, ewentualnie możemy mieć jeszcze jakąś korektę, ale to też nie, nie sądzę, że na początku przyszłego roku, bo jest zbyt duży pesymizm. Tradycyjnie sell in May and go away, tak? Czyli w maju tradycyjna przecena sezonowa, tak, tak mi się wydaje, i, i wznowienie tradycyjnie wzrostów od, od października, listopada, tak jak to też troszeczkę w tym roku wyglądało, także nic nadzwyczajnego można powiedzieć, stare, stare zasady giełdy, ludzie nadmiernie komplikują sobie sprawę, inżynierowie, naukowcy włączają się za bardzo, zbyt przekomplikowują życie, tak? A to giełda jest wbrew pozorom dosyć prosta i powtarzalna. Nasdaq.
Zobaczmy, Nasdaq sto przełamał piętnastotygodniową, słabszy jest od S and P, ale walczy, walczy o utrzymanie tej, tego trendu wzrostowego już. Zobaczymy, jak sobie z, nim, z nią poradzi. Zobaczmy szerszy Nasdaq Composite, który wcale też już nie jest aż tak technologiczny, jak się wszystkim wydaje. Tam jest mnóstwo takich spółek, że byśmy się, byście się pewnie bardzo zdziwili, że one są jako technologiczne, jako nowoczesną technologię klasyfikowane. Bardzo słabo to wygląda na, kompoza-, na kompozycie. Tutaj można tą linię śmiało już obrony obniżyć na ten poziom, który trzeszczy, prawda? Jest raz, dwa, trzy, cztery razy testowany. Zobaczymy, czy rynek, nawet tutaj się zaczęło w czerwcu, prawda? Nasdaq walczy o utrzymanie tego, tego wsparcia. Jeżeli przełamie, no to jedziemy na dołki nawet covidowe, są możliwe na, na Nasdaqu, który jest najsłabszy ze wszystkich, to jest najwięcej technologicznych. Natomiast ja jestem wciąż optymistą, uważam, że właśnie ta bariera powinna powstrzymać zapędy niedźwiedzi, że takie ostatnie tchnienie jest i, <clears throat> i powinniśmy wyciągnąć w górę. Jak to wygląda na Russellu? Nie poradził sobie z piętnastotygodniową średnią. Możliwe testowanie tych dołków poprzednich. Tutaj sobie trzeba to jasno powiedzieć. To są średnie spółki amerykańskie. Jeszcze jest taki indeks jeszcze mniejszych, Wilshire, pięć tysięcy bodajże, Russell ma dwa tysiące takich, także jest jak najbardziej to możliwe jeszcze zejście w dół. To by się wpisywało w tę klasyczną formację trójkąta. Mielibyśmy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no i dopiero decyzja albo w górę, czy w dół. Także boczniak w Ameryce może być kontynuowany. Spadek w dół, potem w górę, potem w dół i, i dopiero decyzja. Jest to możliwe jak najbardziej. No i w końcu nasz lider, indeks, który nie robi sobie z, nic praktycznie z bessy. Zauważmy, że już wybił trend spadkowy, jest potwierdzenie, tutaj jest wyjścia w hossę. Piętnastka obroniła właśnie tego, czego się spodziewaliśmy po S and P, no to Dow Jones to robi, czyli to nam jeszcze raz potwierdza, że ta hossa będzie premiowała tradycyjne sektory gospodarki, nie nowoczesną technologię, nie startupy, nie wynalazki, tylko spółki bardziej brick and mortar tak zwane, do których należy Dow Jones, DAX. Tutaj też spójrzmy, co, co w Niemczech się dzieje, jak rynek tutaj zareagował. No jest, tutaj jest spokój, prawda, w tym tygodniu plus zero przecinek sześć.
Te, te, te poziomy, które pokazywałem wcześniej, taka kompilacja i szczytów jeszcze przedcovidowych, i dołków, i, i, i tego szczytu lokalnego, no to trzyma Niemców tutaj. Jest jednym z najsilniejszych indeksów właśnie indeks naszych zachodnich sąsiadów. No i zobaczmy, w ogóle jest w pobliżu szczytów historycznych, także właściwie no to, to śmiech na sali jest. Śmiech na sali. Tutaj też przy okazji pokażę ciekawostka Kitchin, cykl Kitchina, czterdziestomiesięczny. I zobaczmy tutaj od, idealnie się sprawdził luty dwa tysiące dziewiątego, czterdzieści miesięcy, czerwiec dwa tysiące dwunastego, czterdzieści miesięcy, to są tygodniowy wykres, ale na miesiącach liczone. Tutaj wrzesień piętnastego, przedwcześnie, bo czasami jest tak, że trzeba te trzy miesiące, ja, ja na miesiące może zmienię, bo liczy się miesiącami, prawda? sto czterdzieści miesięcy. I teraz skąd jest ta kontrowersja teraz i, i dlaczego jest tak zaburzona ta, ta sytuacja? No bo y, zauważcie, że klasycznie jakby tutaj, tu, tu się zaczęły problemy, ponieważ tak, w, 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 z interpretacją tego cyklu Kitchina, słynnego ekonomisty, czterdziestomiesięczny cykl. Tutaj był dołek w październiku piętnastego, a jeszcze trzy miesiące w dół lecieliśmy. Dlatego trzeba uważać, że czasami Kitchin mówi, że jest dołek, a jeszcze trzy miesiące lecimy w dół. Gdybyśmy policzyli normalnie, klasycznie czterdzieści, czterdzieści miesięcy, to dołek tu nam Kitchin wyznaczył, prawda? W lutym dziewiętnastego. Dlatego ja byłem byczy w dziewiętnastym, prawda? No ale kto mógł przewidzieć kowida? Czarny łabędź. To, to zaburzyło wszystkie cykle, prawda? Ten, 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 ten chiński wirus. I, i, i tak jak tutaj mówię, no wprowadziło w błąd. Więc teraz pytanie jest i niech mi ktoś mądry odpowie. Czy liczymy tego Kitchina, ten cykl klasycznie, klasycznie, czyli od lutego dziewiętnastego roku czterdzieści miesięcy i wypada w czerwcu tego roku. Dlatego ja byłem też byczy i, i byłem bardzo mocno y, optymistyczny, no bo Kitchin klasyczny wypadał w, w czerwcu tego roku, klasycznie, prawda? Od tego dołka, który był zaburzony kowidem, ale potem ładnie giełda poszła, prawda? Co by nie mówić, to odrobiła te straty i, i mieliśmy tą, tą hossę w cyklu Kitchina. Natomiast czy klasycznie, czy może jednak od dołka, kto powie, od dołka covidowego, prawda? No bo jeżeli od covidowego liczyć, no to niestety to ten dołek jeszcze siedem miesięcy nam brakuje. Do lipca, już tutaj pokazuję, tutaj wypadnie, w lipcu dwa tysiące trzeciego.
dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czyli odpowiedź na to pytanie jest warta miliony, miliardy nawet, tak? Miliardy dolarów. Jak, w jaki sposób? Ja jestem optymistą i ja zakładam, zakładam, że jednak ten dołek klasyczny Kitchina stoi i, i to jest czerwiec i po prostu te trzy miesiące były taką sztuczną, jeszcze ostateczną paniką spowodowaną wojną na Ukrainie i, i, i obawami o to, że Polska się być może włączy do konfliktu, głównie zagraniczny kapitał tutaj panikował. A druga sprawa, ten podatek Sasina, nie, nieszczęsny, niedoszły, prawda? On zdołował według mnie. I te trzy ostatnie miesiące spadków, czy nawet dwa, przepraszam, sierpień, wrzesień, dwa dosłownie musieliśmy jeszcze przełknąć, to był odpowiednik tutaj też w piętnastym, prawda, tych trzech ostatnich. A potem piękna hossa aż do stycznia dwa tysiące osiemnastego. Ale co by nie, co by się nie działo, to w najgorszym scenariuszu lipiec, lipiec przyszłego roku to jest dołek cyklu Kitchina, taki ostateczny. To nie musi być nawet niższy od tego październikowego. Ale generalnie tutaj jesteśmy bliżej niż dalej. Polska się w ogóle pięknie zachowuje, o wiele jest silniejsza niż, niż Ameryka, niż, niż Niemcy. No, wymarzony scenariusz, idealnie taki prezent na święta, bym powiedział, po tych katorgach tego roku, gdzie Polska była słabsza. Ja jestem bardzo optymistycznie nastawiony. Nie pamiętam, szczerze powiem, nie pamiętam takiej siły polskiego rynku, żeby była tak, żeby tak silniej się zachowywał, żeby miał taką siłę relatywną. Ci, co zaczynali dawno, dawno temu, mogą pamiętać taki epizod dwa tysiące drugi rok był taką przewagą polskiego parkietu, bo już zagranica wiedziała, że kolejny rok to, że kolejna hossa będzie emerging markets, że będzie premiowała Polskę, Chiny, Rosję i już akumulowali w dwa tysiące drugim, a w Stanach Zjednoczonych mało o tym kto orientuje się, że dwa tysiące drugi był spadkowy jeszcze rok. Były trzy spadkowe lata w Ameryce. dwutysięczny, dwa tysiące pierwszy, atak Bin Ladena był takim czarnym łabędziem w Stanach, odpowiednikiem ataku na Ukrainę u nas, prawda, polityczny, no coś niesamowitego, nie, nieprzewidzianego. I zdołował jeszcze Jankesów, prawda, wprowadził w kolejną recesję wymuszoną właśnie tak event-driven, tak zwana recesja, czyli wydarzeniem nieprzewidzianym. Więc bardzo ładnie to wygląda, jestem podbudowany, uważam, że będziemy odrabiali straty. I jeżeli chodzi o przyszły rok, ja porównuję, przyszły rok będzie odpowiednikiem dwa tysiące dwudziestego covidowego, czyli szybkie odrobienie strat z covida i potem euforia po zejściu inflacji poniżej dziesięciu procent w drugiej połowie roku. Jak zejdziemy do jednej cyfry, czyli do dziewięciu z hakiem, szampany, korki strzelą od szampana, druga połowa euforia. I euforyczne wzrosty już takie, gdzie ulica się wyłączy, taksówkarze, kierowcy Ubera będą się ładowali na giełdę.
I kolega w pracy będzie się chwalił, ile on to zarobił, teść przy stole wigilijnym, ale to w przyszłym roku dopiero będzie się chwalił, no i taka męska duma będzie, no to jak to, to ty nie potrafisz. I, i młodzi ludzie ambitnie będą, inżynierowie, lekarze, naukowcy, informatycy będą tłumnie przelewali kasę na rachunki maklerskie. Ale to dopiero taka euforia za rok, teraz zawodowcy, prawda, czyli my wyspecjalizowani właśnie przed tą tendencją. Być może też wybory zmienią władzę w Polsce, taki fajny optymizm wyborców opozycji się włączy, prawda? Taka fajna, mi, miła, miła euforia również, nadzieja na lepsze jutro, więc to też zawsze jest taka zasada, że po, po zmianie władzy w każdym kraju jest hossa, najczęściej tak jest, więc tutaj też trzeba mieć to, to na, na, na uwadze i, i my jako zawodowcy musimy przewidywać wyprzedzająco takie, takie, takie wydarzenia, takie czynniki. Kilka spółek z rodzimego parkietu P K O, piękne tutaj, no nie trzeba nic mówić, no, no co, o czym tutaj mówimy? To jest, to jest piękne zachowanie, mega siła papieru, pomimo negatywnego sentymentu jeszcze na giełdzie P Z U, no <laughs> pionowy, pionowy wzrost, no to ja nie wiem, jak ktoś uważa, że tutaj jakieś są wątpliwości, to, to myślę, że powinien zmienić specjalistę. K G H M, piękna sprawa też. Wiadomo, że są zawahania, spółka Skarbu Państwa, no ale bardzo pocieszające, że wybił tą, tą średnią czterdziestopięciotygodniową. C D R. Bardzo ładnie też. Wiadomo, są problemy, shorty trochę straszą, ale to też pewnie na, na zamówienie klientów zagranicznych shortują tak psychologicznie, żeby jeszcze Polak bał się wchodzić, prawda? Jankes, Angol, oni muszą dla swoich klientów zrobić zakupy wcześniej, a dopiero potem nam, po, nam pozwolą, tak? Bo wtedy zdejmą te shorty i dadzą rekomendację na kupuj powyżej rynku. Zobaczycie, wspomnijcie te słowa i to będzie gdzieś w połowie przyszłego roku, gdzie będą podwyższane wyceny C D Projektu. Nawet być może się spodziewam na szczyt historyczny na czterysta dwadzieścia ktoś da, albo J P Morgan, albo Goldman, bo już jego klienci będą te akcje mieli, tak? I oni będą chcieli ubrać ulicę za, za kilka lat na, na kolejnej górce. Yy, Okej, to tak to widzę. Teraz z przyjemnością odpowiem na, na Wasze pytania.
Janusz się pyta, Albert, pewnie było omówione, ale zadam pytanie, czemu z Wapniakiem nie robicie nagrań w piątki? Z dwa trzy tygodnie poleciały, zanim się <laughs> zorientowałem, że trzeba u ciebie na kanale. No tak, no słuchajcie, Wapniak ma swoje tematy krypto, w Kasperze tam mocno się zaangażował. Ja też stwierdziłem, że no muszę zadbać o ten swój własny kanał. No i zrobiliśmy sobie przerwę, prawda? Zobaczymy jak długo. Mam nadzieję, że, że, że ten format nasz, czyli ten long term show się spodobał, że będziecie tęsknić, także pewnie, pewnie wrócimy do tematu. A tymczasem zapraszam do mnie na kanał. Jeżeli ktoś jeszcze nie, nie zasubskrybował, to proszę o subskrypcję, o lajki. Chciałbym rozwinąć mój kanał, no Wapniak ma tam te, te trzysta tysięcy bodajże subskrybentów, no ja mam dziesięć tysięcy, no chciałbym tam gdzieś <laughs> troszeczkę podgonić Maćka, tak ambitnie podejść do kanału, żeby te sto tysięcy mieć subskrybentów na, na, na szczycie kolejnej hossy, czyli w dwa tysiące dwudziestym siódmym. Taki mam plan właśnie i myślę, że go zrealizuję. U S Army, kto ma rację? Long term z wizją kursu C D Projekt na dwieście złotych czy sześć, czy sześć shortów, które siedzą na akcjach? Ja uważam, że ja mam rację. Ja uważam, że mam rację, bo to jest według mnie typowo pod klienta, po prostu na zamówienie te shorty są, żeby jeszcze dołować, żeby trzymać kurs w trakcie akumulacji dużej. Amerykanów, Anglików, którzy chcą no, no ten, ten, ten według mnie najlepszy podmiot polski z tych dużych, tak, z WIG dwadzieścia przynajmniej, ja oceniam najlepszy jest, tak, w porównaniu z tymi państwowymi, no po prostu na, na, na kolejne dwadzieścia lat, no to jest tak jakbyś kupował powiedzmy mieszkanie w Warszawie za sto tysięcy, ktoś by ci sprzedawał, nie? I które będzie warte milion, no my o tym, znaczy ja wiem, tak, każdy z tego sobie zdaje sprawę, a ktoś ci kupuje, ktoś ci sprzedaje spanikowany, zniechęcony, nie wiem, jakimś wydarzeniem przejściowym, jakimiś problemami, nie wiem, no nie wiem, pożar był w tym domu na przykład, tak, i, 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 i się boją, że ponowny wybuchnie, tak, kiedyś i, i ci sprzedaje za sto tysięcy już praktycznie po, po, po remoncie, tak, taką, tak, tak, takie mieszkanie, które, które normalnie by było warte bańkę, więc no, takie porównanie i takich jest dużo przykładów, mniejsze spółki C Z trzy, cztery, pięć, no to jest tanizna. No. Gdyby Warren Buffett zaczynał w Polsce, w ogóle działał w Polsce, to teraz by po prostu był najszczęśliwszym inwestorem na świecie. Akumulowałby, wręcz rozważałby, gdyby nie miał pieniędzy już, by mu się kapitał, to pewnie nawet przy tych oprocentowaniach rozważałby kredyt bankowy. Tak, tak mi się wydaje. Bo po prostu to się by mu kalkulowało. Uważam, że jest to okazja pokoleniowa na polskiej giełdzie.
Yy, tutaj pytanie kolejne, Kpiach siedemdziesiąt sześć. Albert, czy uważasz, że w przyszłym roku zaliczymy tak zwany efekt stycznia? Rajd Świętego przyszedł później. Znaczy tak, rajdu Świętego Mikołaja nie było w ogóle. W Stanach jest spadek w tym miesiącu wobec półtora procent średniej historycznej wzrostu, więc tutaj nie ma o czym mówić. Ale dlaczego? No bo ten rok jest przegrany już. Każdy już odklepał pozycję, prawda? Każdy jest na stracie z zarządzających funduszami, tak? I, i, i tutaj nie ma, nie ma po co windować sobie tej bazy. Zarządzający wręcz chcą zdołować sobie tą bazę, żeby na koniec przyszłego roku pochwalić się super performancem, ogromnymi wynikami od dziesięciu do dwudziestu, trzydziestu procent nawet w Stanach Zjednoczonych jest możliwe. W Polsce nawet do pięćdziesięciu procent W I G. Były takie lata. Pospadkowym jest zawsze wzrostowy. dwa tysiące dziewiąty był czterdzieści sześć procent, także tak, tak tutaj się nastawiam, że nawet około pięćdziesiąt procent na W I G-u, a co dopiero na wybranych spółkach może tak być. Tak już konserwatywnie, no to od dziesięciu do trzydziestu procent spokojnie, nawet, nawet żeby pobić inflację, tutaj, tutaj się należy według mnie Polsce po tej, po tej bessie, zbyt dotkliwej i niesłusznej według mnie w tym roku. Także takim optymistycznym akcentem dziękuję bardzo. Życzę wszystkim zdrowych, wesołych i spokojnych świąt przede wszystkim, odpoczynku od giełdy, żebyście nabrali sił przed końcówką roku, no i nowym, nowym rokiem, pierwszym rokiem hossy oficjalnym, tak? Chociaż ona się zaczęła w październiku, ale mało kto wierzy. W przyszłym, uwierzcie mi, będzie ogłoszenie oficjalne, tylko że kilka pięter wyżej, tak? Ogłosimy jako, jako zawodowcy, Goldmany, J P Morgan i, i inne, i nasze, nasi mądrzy analitycy też ogłoszą, tylko kilka pięter wyżej, jak zwykle. Będą dawali rekomendacje kupuj, tylko że wtedy to raczej będzie trzeba już powoli realizować spekulacyjnie przynajmniej pozycje, ale życzę wszystkim dużych zysków, żebyśmy wycisnęli jak z cytryny ten, ten nowy cykl hossy. Jesteśmy szczęśliwcami, że tak zdołowali nam, że Putin nam zdołował tak super jeszcze nienaturalnie i Sasin jeszcze na końcu tym, tym pomysłem, który na szczęście został odwołany. Więc ja uważam, że najlepsze lata przed nami, być może nawet dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie najlepszym rokiem w historii i tego, tego życzę wszystkim. Zdrowych, Albert, dużo prezentów. Dziękuję bardzo. Z inwestorskim pozdrowieniem życzę Wam wszystkiego dobrego jeszcze raz na święta i na nowy rok, jeżeli bym nie nagrywał, ale na pewno kilka live'ów jeszcze będzie przed końcem roku. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia.